Wiecie co? Latem chciałabym w ogóle nie chodzić do pracy, tylko codziennie przychodzić do ogrodu, bo nawet od wczoraj wieczora zmiany są <laughs> kolosalne. Na przykład ten ogórek był dużo mniejszy wczoraj, a teraz jest, <laughs> o Boże, tak szybko rośnie. No i w związku z tym mogę przestać kupować ogórki w sklepie. Mam moje wspaniałe ogóreczki. To jest Sokrates F jeden, ale wczoraj poszukałam też polskich odmian, bo wszystkie te ogórki sałatkowe tak zwane, wiecie, nie gruntowe, nie takie do kiszenia, tylko sałatkowe, one mogą być krótsze albo dłuższe. One przeważnie mają tylko kwiaty żeńskie i właśnie nie potrzebują zapylania żadnego przez owady, są łatwe w uprawie i produkują tyle ogórków, że po prostu nie da się przejeść. <laughs> Na przykład tymi waszymi polskimi odmianami, no to znaczy nie wiem, czy są polskie, ale dostępne są w Polsce. Uh, gorąco. dwadzieścia F jeden, partenokarpiczny, do tunelu i do szklarni, Pony F jeden, tak samo. Te są ze świata kwiatów. A od Legutko Tessa, e, Spinos, P, P N O S Skierniewicki, który nie jest pewnie F jeden, jest to stara odmiana szklarniowa. E, ze sklepu nasion kropka p l Marta F jeden, Atos. A, pokażę Wam jeszcze jednego ogórka, który jest odmianą chińską, tradycyjną. I jest to odmiana gruntowa, ale ja sobie tu upra-, uprawiam w tunelu. I ma być bardzo słodki i dorastać do pięćdziesięciu centymetrów. Zobaczcie. Tutaj jak się przedrzemy przez gąszcz Sokratesa i Belli F jeden, to mamy ogórek Chinese Slungen. Nie jest F jeden. Jest to taki, nawet nasiona za darmo są dodawane do pisma Kitchen Garden, ale ten ogórek, e, to jest, wiecie, azjatycka odmiana, ma być bardzo słodki. Raz go kiedyś miałam, ale nie pamiętam, jak smakował, miałam go na zewnątrz i czekam, aż urośnie do tych pięćdziesięciu centymetrów, ale to widzicie, to nie jest odmiana partenokarpiczna, ma kwiaty męskie, kwiaty żeńskie, ale widzicie, zapylił się. E, ale te ogórki nie mają aż tylu ogórków, jak na przykład ten. Z każdego węzła wisi sobie ogórek, bo nie potrzebują zapylania. No ale wiecie, różnorodność. A ten ogórek rosyjski, To Everyone's Envy, który jest normalnie ogórkiem gruntowym, tutaj pozawiązywał trochę ogórków, ale widzę, że one mogą nie być pozapylane. No ale poczekam. Otwieram drzwi, kiedy mogę, żeby owady wleciały. I zobaczymy, co z tego wyniknie.
Melony już są na tym etapie, że szaleją, szaleją, już prawie są do sufitu, zwłaszcza ten Emir. I tutaj zobaczcie, co zrobiłam. Zapyliłam ten melon ręcznie, ale może nawet by się sam zapylił. I za tym melonem już ucięłam, bo chcę, żeby cała energia poszła w ten melon. Tak samo zrobię tutaj. Utnę za tym melonem, bo tutaj jest następny i ponoć tak się właśnie robi. I tutaj melon Titowka, to jest też rosyjska odmiana. I tutaj ma melonik. On ma takie te, widać, mocne, długie pędy boczne. No ale jeszcze nie jestem pewna, czy ten jest zapylony, więc jeszcze czekam, ale też utnę za tym melony. Już teraz im pozwalam wytwarzać pędy boczne i zobaczcie, w każdym rozgałęzieniu pęd boczny, pęd boczny, pęd boczny. I jak chcecie uprawiać pionowo, to żeby się nie zrobił właśnie taki gąszcz, to wtedy ucinamy za pierwszym owocem, który się zapylił. Ucinamy, ucinamy i one tak fajnie się będą zwieszały, takie melony. Nie będzie takiego gąszczu, że nie wiecie, co to w ogóle jest. I teraz jest właśnie ten czas, że te melony są mocne, te pędy są mocne i teraz one już po prostu mają wigor do życia. Tutaj mam kilka różnych odmian: Charentais, Titowka, Emir F jeden, Alvaro i ten mały szary Renifer. Najwięcej ich mam, bo były po prostu pyszne w zeszłym roku. To nie jest F jeden, to jest normalna odmiana, stara. Petit Gris de Rennes. Polecam, bo jest pyszna. Tutaj jest pomidor, którego jeszcze Wam nie pokazałam. Emerald Caramel Elena. Schował się pod liściem i jak ucięłam liść, to się wyłonił. On pozostanie zielony, ale widzicie, już ma zawiązane dwa owocki. Papryki rosną też bardzo szybko w tych temperaturach, jakie tutaj w Anglii teraz mamy. To jest lilac. Zobaczcie, jak ściemniały. Fioletowe. Ten z Tesco też troszkę urósł. A te, które były całkiem takie blade, żółte, zobaczcie, już teraz są, już widać, że to jest lilac, czyli lilac, czyli będzie fioletowy. A zaraz Wam pokażę te papryki, które mi prawie uschły, bo skorzystałam z porad w komentarzach. To jest Miracle Paprika. I wyściółkowałam wczoraj, podlałam najpierw, a potem wyściółkowałam, żeby zatrzymać wilgoć w glebie. Dziękuję za wszystkie pomocne komentarze. Ja też jeszcze, wiecie, człowiek się zawsze uczy w ogrodnictwie. Każdy dzień jest lekcją i wyściółkowałam zrębkami. Tutaj właśnie, widzicie, wyściółkowałam zrębkami.
I tutaj ziemia powinna być wilgotna. Tak, jest wilgotna, zobaczcie. No ja e, do wyboru, do koloru nie mam ściółek, mam tylko zrębki. Słoma w U K zawsze jest podejrzana, że jest opryskana czymś. Trawy nie mam, więc zrębki są moim jedynym źródłem ściółki. E, tutaj też miałam radę, żeby usunąć te owoce, żeby pozwolić um, tym paprykom urosnąć i tak właśnie zrobię. Chociaż z bólem serca, ale wiecie, mam tam te ładne papryki, także zrobię to, dam im szansę, żeby wytworzyły masę liściową na górze i żeby nie wprowadzały całej energii w te owoce, jak jeszcze, wiecie, krzak jest taki mały i cierpiący. A tu ogórek zasoloczny wygląda najbardziej <laughs> zaawansowany w rozwoju, już się przyczepił do siatki. No i ktoś mnie pytał, co to jest za siatka. No po prostu to jest siatka przeciw jeleniom, zakupiona przez internet i jest po prostu przyczepiona do palików wbitych w ziemię i cel jest taki, żeby ogórki uprawiać pionowo. Zasoloczny na razie wygrywa wyścig. Tutaj próbowaliśmy <laughs> osłonić czereśnie przed ptakami taką siatką, ale wiatr był taki, że siatkę zdmuchnął, także próbowałam osłonić torebkami z organzy. Wszystkie owoce pospadały i tutaj jest jeden, jedna czereśnia. A, okej. Zdejmuję torebkę i zrywam czereśnię. Jest! A! <laughs> Jest pierwsza czereśnia, ale wiecie, co się stało? Wiosną gołębie poobgryzały większość kwiatów i liści czereśni, więc w przyszłym roku będę musiała wymyślić jakąś siatkę, żeby osłonić całe to drzewo, jak jeszcze kwitnie, bo te angielskie gołębie to się tutaj nazywają latające szczury, bo po prostu jedzą wszystko, nawet to, czego byśmy się nie spodziewali, że jedzą, na przykład kwiaty czereśni albo śliwy. Tu znalazłam jeszcze dwie. Widzicie, wsadziłam je po prostu do tych torebek z organzy. No, ta jest taka jakby miękkawa, ale jeszcze zostawię. Tutaj są moje dynie piżmowe różnych odmian, na przykład Barbara, Inca Gold, Gitara, e, Autumn Crown. Te sobie tutaj dobrze radzą. A tu, jak to u mnie bywa, po drugiej stronie ścieżki mnóstwo kwiatków dla przyciągnięcia owadów, maczki kalifornijskie, samosiejki, słonecznik samosiejka. <laughs> Zwłaszcza o te różowe to posadziłam.
A tutaj są dynie Crown Prince, moja główna dynia, którą bardzo lubię. One tak w ciągu dnia więdną, jak jest gorąco, ale były podlewane, żyją, rosną, także one, wiecie, wstaną pod wieczór. Bardzo się ucieszyłam, że mam różowy krwawnik, nie biały, to jest samosiejka. I właśnie bardzo chciałam mieć różowy krwawnik, no bo jest ładny i jest tak samo leczniczy jak ten normalny biały. To jest dzika odmiana, to nie jest odmiana ogrodowa. Chodzimy do piekła. E, to jest ta, ten pomidor z, z suchą zgnilizną wierzchołkową. Opryskałam wapniem z magnezem, z żelazem i z innymi składnikami. Opryskałam, utrzymuję wilgotność i mam nadzieję, że to będzie tylko jeden owoc, bo tu są owoce, które nie mają suchej zgnilizny wierzchołkowej. Ten jeden tylko jest. Na razie go tutaj mam, ale dolałam sobie wody. Tutaj podlałam ten krzew i tutaj też jest wodę. Muszę te małe pojemniki wymienić na większe, żeby ta roślina miała jak najlepszą wilgotność, bo te małe utrzymują wodę tylko przez jeden dzień, a te większe przez dwa dni. No i mam jednego tolstiaka zawiązanego. <laughs> Tutaj jest, zobaczcie, też kształt inny niż się spodziewałam, ale przy tego rodzaju właśnie pomidorze ten kształt może być zmienny, a także zmienić się w czasie wzrostu. I nie wiem, czy te są zapylone, ciągle nie wiem, być może, ale wczoraj przeleciałam szczoteczką elektryczną wszystkie kwiatki wieczorem i mam nadzieję, że te wyższe grona się zapylą. Przyszedł czas na czarną porzeczkę, zobaczcie, była tu osłonięta włókniną przed ptakami i przynajmniej na tym gronie to się opłaciło. Nie ma masywnych ilości, ale, ale są. Ale są. No i trzeba zbierać, bo czarne porzeczki opadają, jak są przejrzałe. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, to w okolicach domu mojej babci, która mieszkała jeszcze tak, wiecie, w granicach miasta, ale na obrzeżu. Tam ktoś miał plantację porzeczek i my byliśmy ciągani, żeby zbierać te porzeczki po prostu za pieniądze. A to była okropna robota, bo tam były hektary tych porzeczek, no i po prostu nie lubiłam. Nie lubiłam tego, no ale tak spędzaliśmy weekendy i także wakacje, <laughs> chodząc do babci, zbierając porzeczki.
No ale teraz, wiecie, lubię czarne porzeczki. One mają dużo witaminy C. Lubię je jeść na surowo. Nie za bardzo lubię robić przetwory, bo zawsze je mieszam z czymś, na przykład z jabłkami, żeby wyszedł taki słodko-kwaśny smak. No, dzisiaj jest dwudziestego, dwudziestego czerwca, więc pora, żeby zebrać ten dziurawiec, ale zobaczcie, pszczoły mają e, jedzonko. Zobaczcie, jakie ma pomarańczowe pantalony. Pyłek. Mam dużo e, dziurawca w tym roku, bo go po prostu posiałam w zeszłym roku, posadziłam. O, muchówka. E, I sam się też wysiał. Także muszę dzisiaj w końcu zebrać ten ślaz na moją herbatę. Zobaczcie. O, cudownie. Dużo, dużo dziurawca. Nie pamiętam, czy ten sadziłam, czy sam się wysiał. Tam dziurawiec. Jak zbieram dziurawiec, to ucinam tylko czubki, żeby te boczne kwiatki zostały, żeby pszczoły miały z czego zbierać ten pyłek. W taki sposób. Lwie paszcze o smaku gumy balonowej. Tak, to są lwie paszcze. Taka odmiana bardziej profesjonalna na kwiat cięty, a nazywa się Apple Blossom Potomac F jeden. I siałam je ósmego lutego. Nasionka są malutkie, mniejsze od ziaren maku, ale widzicie, zajmuje to trochę czasu, ale jest wynagrodzenie. I teraz tak, lwie paszcze, te lwie paszcze są <laughs> ogromnie wysokie, ale jak je tniemy, to wyrasta więcej kwiatów. One po prostu się rozgałęziają. Ja nie potrzebuję takiego wielgachnego, ale no Boże, guma balonowa. No dosłownie pachnie tak jakby malinowo, cudnie. I tutaj widzicie, są pączki, także będą takie pędy boczne, ale tutaj musimy to usunąć, bo by gniło w wazonie. Usuwamy te wszystkie liście i widzicie, taki kwiat lwiej paszczy nadaje się na profesjonalne bukiety. Zapach jest obłędny. Tutaj mam jeszcze takie bordowe lwie paszcze, ale tutaj większość z nich jest właśnie Apple Blossom, czyli kwiat jabłoni, bo ma taki kolor biało-różowy. Zobaczcie, jak kwiat jabłoni.
Tutaj miałam rząd młodych ziemniaków. No i właśnie po zjedzeniu tych młodych ziemniaków zwolniło się trochę miejsca, więc tutaj posiałam właśnie sobie cynię. Tu jest Super Yoga Salmon Rose. Tutaj mamy e, Cinderella Peach. A tutaj mamy Queenie, Queenie Lime Orange, bo cynie zdążą jeszcze zakwitnąć, jak te pierwsze przekwitną. A tutaj po drugiej stronie, tam gdzie był czosnek, posiałam sobie ogórki i posiałam trochę anulki, trochę oktopusa, trochę Wisconsin. A, no i powtykałam jeszcze słoneczniki gdzieniegdzie, gdzieniegdzie, bo słoneczniki też zdążą zakwitnąć, jak te pierwsze przekwitną. Tutaj jeszcze znalazłam nasiona w domu, nieotwarte, na przykład missus Mars słonecznik, może gdzieś wetknę. E, cynia, tą mam gdzieś posianą, Benary's Giant Lilac, Izabelinę, jeszcze można posiać. Zastanawiałam się nad tym ogórkiem, to jest ten ogórek taki, wiecie, sałatkowy, Swing F jeden, ale chyba będę zalana ogórkami już niedługo, więc może się powstrzymam. I mam jeszcze cynię Queenie Lime Red, może gdzieś posieję, bo lubię kwiaty, no co, to jest nieuleczalne. Żegnam wszystkich. Cześć. Jestem bogata.